Pola.
Dokumentacja policyjna.
Nagrywać będzie.
Wchodzimy do miejsca zbrodni. Po lewej, oto jak największy matą, zaraz popełni zbrodnię. Chciał zaatakować mnie, ale to puść.
Rozpoznanie terenu.
Tak.
Tylko jest tak widać, można wejść.
Ebu. Smiley.
Wariat. Wariat.
Dobra.
Wejść można. No.
Ale podstawa cywilizacji jest.
Tak.
Wychodek. Ale kurwa, w jakim stanie to nie chcę myśleć.
Nie chcesz, to nie.
O cholero.
A, rzucił się jak sęp.
Ale chodź zobaczyć, jaki zapach. Nie jest dopiero.
Boziu. My pony, my Boziu. Coś mnie za dupę chyciło.
A zamknij drzwi, kurwa.
Nie, bo on mnie wydyma.
Nie!
Speedy, nie myślałem, że ty masz tyle siły.
No ale zapach piękny.
No. Ciekawe, ile to już stoi. No to narzędzie zbrodni.
Źle. Będzie City są bramę.
O kurde.
Mówię iść marzej.
Oto
Mówię iść tam i tam iść. Się...
narzędzie zbrodni, które wsadzę zaraz Speediemu w dupsko. Speedy, oprzyj się o to okno i wypnij się.
Halo.
O właśnie. O właśnie, o właśnie. <laughs> O Jezu, spokojnie urosła.
Chodź, idziemy tam do końca przyjść.
Dobra. Odstawiamy flaszkę, bo już wypiłem.
Czekaj. Wbijaj tam.
Na razie pedale. Idziemy materiały policyjne. Zostałem wydymany bez mydła. Zostałem wydymany bez mydła. Zaraz te drzwi tu wyrwię.
Mati, chodź tu. I tu się przejdzie.
Ale burdel. Speedy, gdzie tam leziesz? Poszedł cymbu. Do widzenia.
To są schody.
Weź zamknij te drzwi.
To sobie zamknij.
Speedy, chodź. Okej. Pokaż.
Trocin. O, sianko.
MacGyver wchodzi. Ej, Mati.
Ale pajączek.
Nagrywaj. Patrz, tak wchodzi MacGyver.
<laughs> A, was wszystkich będzie witać, a mnie nie. Ha, ha, ha. Filmik wyląduje na YouTube. Cześć, wysapało! <laughs> Poznam cię z moim kumplem.
O, spieprzył. A tu bydle się działo, ty.
Idziemy tutaj?
Ulrich von Jungingen. Krzyżak.
To tam nie jest? Nie.
Dobra.
Gdzieś spierdzielił.
O, masz, tu się przejdzie.
No.
Idę po...
Maczetę ma jazda.
Dogonisz nas?
Co?
Tam?
Ja będę na po drugiej stronie czekał.
Nie, chodź tutaj.
To czekaj, wezmę... A wy jak wyjdziemy potem?
Cofniemy się.
Cofnąć to on się może, ale w rozwoju. Co ty pokazałaś?
Języczek.
Pokaż jeszcze raz. Pokaż. Pokaż.
Pokazywałam, jak byłam mała, to się wstydzę.
A fu. <laughs> Co ci chodzi po głowie, dziewczyno? <laughs>
Nic.
No to buzi ode mnie nie dostaniesz.
A ja ci się madam. Moje kochanie.
Ojejku, ojejku, ojejku.
Co?
Ojejku, dostałem buziaka.
No. <laughs> I się upatrzałem jak zwykle.
Połóż go tutaj.
No standard. Standardną kapustę.
A bym się śmiał, jakby zahaczył kurwa siodełkiem.
<laughs> To korki! To nie ja.
Co wy na to, żeby tu przyjść kurwa pić?
Ale to za dnia.
No właśnie.
Bo w nocy to nie ma co. Idziemy dalej.
Ja się kurwa...
Jak niegdyś mawiał poeta, rób ta se co chce ta.
A Mateuszek jak... O cholero. Ała, wiesz, tu bezczelny jesteś. No dzięki.
<laughs>
Ale była pała.
Nie ma za co. Polecam się na przyszłość. Ała.
Ujta, stopa.
No to będę mówię, to burdel jest.
Co? Co?
Ty będziesz główną postacią YouTube.
<laughs> Zauważyłam, że cały czas tam... O cholero.
O, drabinka.
Całkiem dobrze myślę.
Już nie.
Ale zastarane wszystko. Lech, Czech i Rus.
Idziemy tam dalej?
A ma tak sam burdel co tu.
Fajnie.
Speedy!
Ale patrzcie, tam jest stolik i ławeczki jakoś.
No.
Speedy! Taki burdel jak u ciebie w pokoju. <laughs>
Posprzątałem.
Nie no, tu jest ciut większy.
Posprzątałem.
Tu jest większy porządek.
Wiedząłem.
Może kurwa skołuję telefonę.
Gdzie rady?
No. W sumie aby się tu postarać, to na flachę by można tu przyjść.
A właśnie tak, ale kurwa, ale nie.
Idziemy tam dalej?
No to to samo.
To wszystko było zawalenie.
No. Bo że jak będziemy tu kiedy na prani, to się nam na łeb zwali.
To wyjdzie, to wyjdzie.
Ciebie to wyniosą.
O kurwa.
Pokaż.
Dać ci kulkę od łożyska jedną zgubisz, go popsujesz. Ale tak, żeby było widać, ty! Tak, żeby było widać, co robisz. No, bogate. Daj kamienia!
Czekam ci oko popsuło.
Nie no, spierdzielił okno.
Dobra, zamknij to jak chuj.
A, z telefonem w ręce nie mogę trafić.
Chodź tu. Chodź tu.
Ciepaj. Moment. Tam masz.
No. Ej, dobra, idziemy tam.
O kurwa.
Ale zakrwawione. Tu co, zwłoki? Czekaj, czekaj, miejsce mordu. No nie, nie w dynie.
Odejdź.
Miejsce mordu. Zobacz, jakie zakrwawione.
Odejdź.
Od kur chyba.
Się kurwa robi tak.
Brawo.
Pierdolone.
Trzymaj, ty. Trzymaj to. Nagrywaj. Dobrze, nagrywaj.
7 minut.
No to już tak. Nie, nie. Kurde, twarde. Poleciał. Dobra. Pan to nagrywasz, no. Nie ta.
Tak?
No. Idziemy tam. O, tu wentylacja chyba była jakaś. Ciekawe, od ilu lat to już stoi.
Pewnie w chuj.
Nie, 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 nie.
Gorzko, gorzko, gorzko. Rowerek się zjebał. Fajnie tu.
No. Kasiunia! Where are you? Kobieto! Jeszcze toaleta dobra.
Kurwa.
Pierdolo!
W składach Pidiego.
To nie? No, ciekawe, czy tu jest w ogóle pociągnięty prąd, na pewno nie.
Waga, rowerek. O kurwa, wielki łeb.
A tak gdzie się nauczyła?
Idź.
Hamulec zabezpieczyć? Nie no, wyjść nie potrafisz.
<laughs> Speedy się zaciął.
Przy goleniu.
Co tu mamy?
A gdzie Karolina?
Piękne pola, kurwa. Kościołek, widać jak się przyjrzy człowiek.
Mateuszek na schodach.
O, Karolina oparta, kurwa, o Chucka Norrisa. Raków, kurwa, pomazany, trzeba to odnowić.
No faktycznie. Taka.
JP na ile? 33?
No.
No.
Czekaj, idę do sypialni.
Ma to
Tam jest sypialnia JP na 33.
Gdzie tam jeszcze? No, no.
Wchodzimy do sypialni, panowie. Ja pierdolę.
<laughs>
Jeba.
Tu masz wyjście jeszcze.
A tu.
Idziemy.
Mati, no, to co ci pokazywałem. Nie to!
O!
Karolina, patrz tam.
<laughs>
Ja! Nie, no nie będziemy się wygłupiać.
Ty, bo tu gościu zaraz mieszka, ten co tu ma te kurniki.
To teraz mi mówisz? <laughs>